Dzień dobry, mam na imię Kasia i mam dwie pasje, język polski i haftowanie. Więc postanowiłam połączyć je i założyć ten kanał. Uwielbiam haftować i uwielbiam rozmawiać po polsku. Oczywiście czasami popełniam błędy. Celem tego kanału jest opowiadanie o mojej twórczości i rozwijanie swoich umiejętności językowych. Zapraszam do oglądania mojego tygodnia hafciarskiego, a raczej dwóch tygodni. Co to za notatnik leży przez cały czas mojego mówienia? A właśnie ten notatnik to jest hafciarski dzienniczek Kasi. Dzień dobry. Jest siedemnastego października i zaczynam swój hafciarski tydzień. Wyszywam taki zestaw od Letistitch Spring Fairy i jest to moja pierwsza praca od tej firmy. Muszę przyznać, że bardzo mi się ona podoba, bo wzór jest bardzo łatwy, haft idzie bardzo szybko i jest tu niewiele backstitchu. Obecnie moja wróżka wygląda o tak i, i teraz został mi tylko lewy górny róg do wyszycia, no i jeszcze backstitch. Nie powiedziałabym, że backstitchu jest za dużo, ale jest on na jeleniu, na ubraniu wróżki, na twarzy, na skrzydle i jeszcze tu z lewej strony będzie taki ptaszek i tam też jest backstitch i na motylach też. Co jeszcze powiem? To, co już jest wyszyte, zajęło mi sześćdziesiąt dziewięć dni hafciarskich. Nie liczę krzyżyków, bo wyszywam z papierowej kartki, ale liczę dni i godziny. Oczywiście nie skończyłam jeszcze, ale to, co już tu widzicie, zajęło mi ponad dwieście godzin. Chyba jest to największa z moich prac hafciarskich i rozmiar tej pracy trzydzieści na czterdzieści centymetrów. No ale jak skończę, to porównam. No, wydaje mi się, że to jest największa praca. Więc plan na ten tydzień jest skończyć ten haft, jeżeli będę miała wystarczająco czasu na to, żeby skończyć, bo ten lewy róg, jak już mówiłam, muszę skończyć, a jeszcze zrobić backstitch, bo nie robiłam go na bieżąco. Więc w następnym nagraniu pokażę, jak będzie wyglądała ta praca.
Dzień dobry. Jak mówiłam, następnym razem pokażę, co utrzymało się i mam finish. Niespodziewanie, myślałam, że nie zdążę, ale dziś już jest dwudziestego trzeciego października i ta praca jest skończona. No i zajęło mi to siedemdziesiąt pięć dni hafciarskich. Próbowałam jakoś ułożyć, żeby cały obraz, obraz był widoczny, ale no trochę nie wlazło, bo jeszcze jest tu, więc jakoś tak mi nie wyszło zmieścić wszystko w jeden obraz. No więc no trochę jest dłuższy. Myślę, że nagram jakiś oddzielny filmik o tej pracy, a w ramach takiego tygodnia hafciarskiego bardzo krótko powiem, że tak, wszystko jest zgodnie z planem. Kończyłam ten lewy róg, zrobiłam ptaszka, wyszyłam ptaszka. Muszę powiedzieć, że ptaszek był bardzo skomplikowany. Chyba, żeby go wyszyć i zrobić na nim backstitch, zajęło mi to chyba prawie trzy godziny. Tam jest bardzo dużo kolorów, nawet gdzieś tam pomyliłam się, ale te kolory taka, no z tych kolorów jest taka mieszanina, że chyba to nie jest widoczne. No i wczoraj robiłam backstitch. W ogóle skończyłam go wczoraj, dwudziestego drugiego października i robiłam ten backstitch, no zajął mi też mniej więcej trzy godziny i nie jest on skomplikowany, jest go niewiele. A więc w, w ramach swojego tygodnia hafciarskiego, jak już mówiłam, pokazuję wynik, czyli gotowa praca, a potem chyba nagram filmik. No, muszę potem bardziej przygotować się, bo jeszcze nie prałam. Jest taka trochę pogięta, muszę wyprać, potem użyć żelazka i potem nagrać taki dłuższy filmik o, o, konkretnie o tej pracy, o tym hafcie i no, wszystkie moje myśli, co chciałabym powiedzieć na ten temat. No i będzie więcej statystyków, czyli ile to mi zajęło godzin, ile jest tu kolorów, ile jest tu krzyżyków, no, no i tak dalej. No a ten tydzień, o którym mówię, to tak naprawdę nie jest tygodniem, a pomyślałam, że to będzie dwa tygodnie, bo jest już koniec października i no nie ma sensu robić dwa tygodnie, bo w ciągu tego tygodnia haftowałam tylko ten obraz. Ale tak, jeszcze zaczęłam, zaczęłam coś nowego, ale potem to pokażę. No i mam nadzieję, że te filmiki kiedyś ujrzą świat, bo teraz nagrywam, tak powiedzmy, że trenuję te nagrywanie i nie wiem, co z tego wyjdzie. No dobrze, więc skończmy z tym obrazem. A to jeszcze raz powtórzę, jest Spring Fairy. To jest zestaw od firmy Letistitch. No i potem wjeżdża już inny obrazek. I to mój start. O tak wjeżdża. To jest zestaw od firmy M P Studio. I to też, no tam jest napisane Żar-Ptica, ale to jest ta sama firma. I uwielbiam wyszywać hafty na plastiku i bardzo dużo ich wyszyłam. No, podczas wyszywania Spring Fairy bardzo się zmęczyłam <laughs> i chciałam po prostu wyszyć coś takiego kolorowego na plastiku, coś szybkiego. No i akurat w tym miesiącu dostałam ten zestaw w prezencie od męża i postanowiłam szybciutko go zacząć i skończyć. I w ciągu dnia wczorajszego, po, po tym jak skończyłam zestaw od Letistitch, już zaczęłam ten hafcik. I pokażę, co teraz mam. A mam to, czyli tam są nici, to będzie później backstitch, więc mam już wyszyty taki prezent i jak widać, on jest bardziej kolorowy niż ten, który jest na zestawie. Bardzo szybko idzie, po prostu jestem zachwycona, uwielbiam takie haf-, hafciki i bardzo mi się spodobał ten kotek, jest przecudowny, a ponieważ dwudziesty trzeci rok to będzie rok królika i kota, no więc wkrótce zrobię z tego zabawki i będą wisiały na choince. Więc plan na dziś to wyszywać dalej. Dalej już będę wyszywać kotka, już jak mówiłam, prezencik jest skończony i No i potem będzie widać, więc plan jest bardzo taki prosty: wyszywać kotka, potem wyciąć z tego plastiku i może zrobić od razu zabawkę z tym kotkiem. Zwykle przyszywam filc z tylnej strony, albo może po prostu zostawię to i wyszyję jeszcze tego króliczka, a potem zrobię od razu dwie zabawki. Więc taki jest mój plan. No więc w następnym nagraniu będzie widać, co już zrobiłam. Dzień dobry. To jest końcówka mojego tygodnia hafciarskiego. Jak pokazywałam ostatnim razem, miałam wyhaftowany tylko prezent, który trzyma kotek. No i po jakimś czasu <laughs> wyhaftowałam te zabawki. Kotek otrzymał się trochę większy niż królik, ale łącznie zajęło mi to osiem dni hafciarskich. Oczywiście, kiedy zaczynałam haftować kotka, to był weekend, więc wyszyłam go bardzo szybko, a króliczek już był wyszywany podczas tygodnia, więc dłużej mi to zajęło. Zostało mi tylko wyciąć, no i widzę, że tu trochę backstitch jakoś źle wygląda. Muszę go poprawić, ten backstitch, i potem wyciąć i zrobić z tego zabawki. Nie będę robić pętelkę ani zawieszki, po prostu jeżeli, jeżeli będą wisiały na choince, to po prostu no, zrobię taką zawieszkę z nici. A tylna strona będzie z filcu i ja nie przyklejam filcu, a zszywam ten plastyk z filcem niciami. Więc zdecydowanie podoba mi się bardziej kotek, ale królik też jest bardzo sympatyczny. Więc to, co dotyczy prac na plastiku. Ale ponieważ był taki czas przedhalloweenowy i w sobotę postanowiłam jeszcze wyszyć jakiś hafcik halloweenowy. I zrobiłam Taki oto hafcik. Chyba zrobię z tego taką poduszeczkę i no, będzie taka <laughs> halloweenowa poduszeczka, kiedy będzie ten czas. Więc to jest darmowy schemat Iriny Veber, o ile się nie mylę. Chyba tak. I bardzo szybko mi to poszło, chyba to zajęło może cztery godziny. Wyszyłam to w sobotę i w niedzielę trzydziestego października. I jeszcze mam inny hafcik, też taki tem- temat mistyczny, halloweenowy i to taki kruk, ale pokażę go w następnym tygodniu, bo skończyłam go tylko trzydziestego pierwszego, już późno wieczorem i nie mogę go teraz pokazać. Pokażę go później. Więc to by było na tyle z tego mojego tygodnia hafciarskiego, więc mam trzy, cztery, cztery finisze, Spring Fairy, kotek i królik to jeden zestaw, zestaw, więc to jeden finish, jeszcze ten hafcik z pająkiem i jeszcze hafcik z krukiem. Następny tydzień będzie już od pierwszego listopada i to będzie coś zupełnie nowego. Więc dziękuję za oglądanie. Pa!